Zobacz, jakie potężne Gucci. Zobacz, jakie potężne. Na górze magazyn, a na dole sklep. To jeb... Dobra, zaraz tam pójdziemy. Ej, fajne ta.
Ta?
Mała, no.
Fajne, no mogę sobie taką kupić.
Fajne. Jaka cena na to? trzysta dziewięćdziesiąt euro. Ej, dobra cena. Ej, to ja sobie to wezmę. Nie, ale to ta, ta, ta jest duża, taka.
Nie, fajna. Zajebista nie.
Fajna, nie? Ogólnie jesteśmy w G G i jest strasznie dużo rzeczy, ale tak autentycznie i są w zajebistych cenach. W ogóle, bo naprawdę jest bardzo dużo rzeczy. Ja się nie spodziewałem, że aż tak dużo.
A piasek taki jest jeszcze, zobacz.
Nie no, ten, ta saszeta jest spoko, biała, bo ja mam teraz czarną, ona mi nie pasuje. Ej, tutaj też są, i to jeszcze z tej kolekcji z Mickey. Te kurtki to może overkill trochę biało. Ile kosztuje ten bu-, boombag? czterysta dziewięćdziesiąt euro. To jest zajebista cena w ogóle, autentycznie mówię, bo to są rzeczy, które normalnie nie są w outletach. Ej, nawet jest Snake w outlecie. Tego kurwa nie brali jeszcze.
Wszyscy kupujesz Sneaka.
Nie, Snake'a normalnie kupowałem, nie w outlecie. W outlecie nie było. To jest na przykład kolekcja outletowa, ale te wszystkie tutaj, na przykład Mickey Mouse, jest to cała kolekcja bazarowa, to znaczy ta tam miszka Mickey i tak dalej. Ace'y po czterysta pięćdziesiąt euro, normalnie sześćset osiemdziesiąt pięć, bardzo dobre ceny ogólnie. Jest full size. To jest kolekcja y, outletowa. Kolejne klasyczne Ace'y, w sumie nie takie półklasyczne, ale w dobrej cenie, czterysta pięćdziesiąt pięć euro, więc w sumie spoko. Normalnie nie było Ace'ów żadnych w outletach. Ładne i kolorek też fajny. Fajny kolorek. Wszystkim się podoba, Tiffany jest teraz modny.
Nie wiem, to...
Ale no do czegoś białego, fajne.
Nie, do czegoś białego. Tak.
A jaka cena? trzysta piętnaście euro, dobra cena.
Dużo.
Ale zobacz, że są nawet klapki Gucci w outlecie, to jest w ogóle szok, bo powiem, że to, to z tej kolekcji fake, ale ogólnie, że są klapki Gucci, to jest szok dla mnie. Dużo pasków, tylko takie typowo outletowe te paski. Nic w sumie ciekawego. To są tak zwane outletowe paski, one są tylko w outletach, z tym takim małym G G. To było tak, że Gucci nie miało co wkładać do outletów jakieś trzy czy cztery lata temu i zrobili taką kolekcję tylko outletowych rzeczy. I one są tylko w outletach, nigdzie indziej. Taka ciekawostka, wuja ciekawostka. Ale zapodałem ciekawostkę. Zobaczcie, jakie zasłony do przebieralni w G G. Normalnie zjebałbym i pod prysznic sobie dał. Okej, dobra, więc mamy tutaj męskie buty. I z męskich jest strasznie dużo, na przykład te rajtony są super, te na dole, które widać. Ej, fajne klapki, Anita. <clears throat> dwieście pięć euro. I te, te czarne, spoko też. Ej, po ile rajtony? Te rajtony? pięćset pięćdziesiąt, fajne. Może są w jedenastce, to sobie wezmę. No i te Ace'y z myszką Miki, ale ja nie lubię tych z myszką Miki. Czarne, takie, takie.
Tak, tylko one są nie, nie.
Flamesy! Ej, Flamesy! No, zajebiście. Jezus Maria. Ej, ja to biorę. Nie no, masakra. Ej, ale autentycznie, kto pamięta hype na Flamesy? Przecież te buty kosztowały nawet trzy koła na resellu, teraz czterysta dwadzieścia euro. Zajebioza, Boże, ludzie, biorę to, na pewno muszę to mieć po prostu. Fake. Fake baller. Są kurtki zimowe Gucci, to jest w ogóle sztos. Czekaj, patrzę, co jest w ogóle strasznie dużo ciuchów. I to nie takich syfów, tylko takich sztosach. Na przykład kurtki zimowe to jest w ogóle sztos, bo tego w ogóle nie ma nigdzie. Ej, ta, wiesz, jak ta kurtka jest limitowana? To jest kolaboracja w ogóle, ta kurtka. Dobra, jedziemy do Polo.
To pięćdziesiąt euro czy za koszulkę trochę dużo. Jakieś czerwone metki co najwyżej się zobaczę, bo tak naprawdę to widzę, że tutaj siedemdziesiąt euro, siedemdziesiąt euro, dziewięćdziesiąt. Także to jest straszna dupa, w Warszawie jest taniej, nie to żeby coś, nie, nie to, że mówi, że Polska jest zajebista, no ale kurczę, mamy dużo taniej, bo na przykład nawet takie kurtki są u nas dużo taniej. czterysta trzydzieści euro to jest żaden deal. Ogólnie kurczę, strasznie drogo. Gucci było taniej, autentycznie, już się tak śmieję w sumie, ale proporcjonalnie do hype'u i proporcjonalnie do marki, to w Gucci było lepiej i było taniej po prostu. Taka prawda. To co, idziemy, w sumie tu ani to nic nie ma. Jest taka dupa, że tu nic nie ma, autentycznie. To nawet nie ma co tutaj przebywać, bo to przebywanie tutaj grozi utratą smaku. Kurczę, Armaniego to ja w ogóle nie lubię, to mi się tylko kojarzy tylko z gaciami i Steel Alertem. Że gacie Armani, jakieś takie pierdoły. Rzeczywiście, tak samo Boss, tam był Boss, ale nawet nie wszedłem, bo mam to gdzieś, tak nie lubię tego. Ja wiem, że Boss ma fajną jakość, o, fajne rzeczy do domu. O, New Balance, to możemy iść. Albo tutaj jest jedzonko, to może do jedzonka. Słuchajcie, jak miał krótko podsumować, to jestem trochę zawiedziony. Jak widzieliście, w Nike nic nie było, potem dalej to też nic nie było. W sumie w Gucci coś było, bo kupiłem sobie coś, ale to później wam pokażę. Tak szczerze, no to teraz jest New Balance, jakieś takie pierdy, teraz zatrzymaliśmy się w sumie na jakieś żarcie i to w sumie żarcie jest spoko. Ja mam wrażenie, że tu więcej żarcia jest w tym outlecie niż w każdym innym, w którym byłem, bo naliczyłem dziesięć knajp z żarciem praktycznie. Takie wiecie, kafejki i tak dalej, a ten outlet wcale nie jest jakiś potężny. I w sumie quality, strasznie dużo alkoholu wszędzie, więc to też jest dziwne jak na, jak na outlet. Ale ogólnie to troszkę jestem zawiedziony, bo myślałem, że troszkę więcej rzeczy będzie w Nike'u, takich wiecie, totalnie fajnych, bo tam jakby ten Nike duży, duży, ale tak naprawdę to po prostu wszystko rozwalone tak dookoła, żeby było, że nie wiem, jest tego strasznie dużo, a tak naprawdę nie jest tego tak dużo, jest raczej tego to strasznie mało. Hmm. Nie ma tak Negroni. Widzicie, idziesz sobie do outletu w Polsce i co? I idziesz sobie kupić jakieś rzeczy i możesz sobie, o, możesz się napić na przykład, nie? W Polsce to nie przejdzie. Bo tutaj ogólnie też możesz mieć zero przecinek pięć promila we krwi, tak na luzie, nie? Więc e, wszyscy tu w sumie piją do obiadu. Albo drina, albo jakieś prosecco. Cyk, musi być fota żarcia. E, więc jesteśmy sobie w outlecie i jemy żarcie. Obiadek. I ogarnijcie, że autentycznie jak człowiek jeździ po tych outletach wszędzie, to naprawdę, uwierzcie mi, ja już się będę powtarzał, ale uwierzcie mi, rzadko kiedy możecie zjeść jakieś normalne żarcie. Zawsze to jest jakiś Burger King, Subway, o, ewentualnie Subway albo coś takiego, albo jakieś takie, wiecie, żarcie na, na wagę, a nie ma takich knajp, a tu są wszędzie knajpy w outlecie. Wow, wow, naprawdę wow i szczerze, to jest to jeden z niewielu outletów głównie, to że na Sycylii w ogóle jest taki outlet, gdzie jest to żarcie, bo we Włoszech, jak byliśmy w tych kilku outletach, to też było tak średnio z tym żarciem, chociaż na pewno było lepiej, na przykład Gucci Cafe we Florencji, w outlecie pod Florencją, to rzeczywiście było niezłe. I jak, dobre? Ostre? No bo to było, było miało być ostre. Ale zjesz, nie?
Zjesz. Dobra, jedz. No i ogarnijcie, że jeszcze jedna rzecz, którą mają Polacy dobrze e, wspólnego z Włochami. Pamiętacie, jak babcia wam mówiła, weź chleb, bez chleba się nie najesz. No właśnie, zobaczcie, nam dali chleb. Dali nam chleb do ziemniaków i do makaronu. Bez chleba się nie najesz. Dobra, kochani, idziemy sobie teraz do New Balance'a. Ciekawe, co tu będzie. Może oni nie odkryli hype'u na New Balance'a. Ja mam na sobie pięćset pięćdziesiąt, jak widzieliście, więc może dostanę rabat. Dostanę rabat? Za V I P? Nie wiem. Watch Station. Buonasera. Hm. O, tam. Jedyne coś ciekawego tak naprawdę jest tu. No i z tego chyba nic ciekawego tak naprawdę nie ma. No i w sumie to nic nie ma. Nie wiem, po co ja tu wchodziłem. Myślałem, że coś ciekawego będzie, a tu pizda. Dobra, słuchajcie, jesteśmy w Adidasie i w sumie nic tu nie ma chyba jak na razie przynajmniej. Coś nie wiem, czego oczekiwałem. W sumie są N M D. N M D są super cenie, trzydzieści dziewięć euro w ogóle. Zobaczcie, minus siedemdziesiąt dwa procent, trzydzieści dziewięć euro. To jest super cena i w ogóle jest full stock. Ej, dobra cena, naprawdę. Muszę przeprosić, bo jednak coś jest. Co tu jeszcze dalej mamy? Mamy Ultra Boosty Go osiemdziesiąt dwa euro. Nie, to nie jest dobra cena, to w sumie Ultra Boosty średnia cena. Jak w sumie to nic, ale te N M D całkiem spoko. Dobra, więc tak naprawdę to nic nie ma. Tylko te N M D po trzydzieści dziewięć euro i tyle w sumie. Dobra, słuchajcie, takie krótkie podsumowanie tego całego outletu. Ogólnie tak, pięć na dziesięć, ale high-endy jakieś Gucci i Prada, w Pradzie nie pozwolili nam nagrywać. To tak dziewięć na dziesięć. I mówię to autentycznie, bo dawno nie pamiętam, żeby było coś tak naprawdę tak konkretnego w Gucci. Też są jakieś syfy takie typowe. Tu trochę tego mam, więc pokażę wam, jak wrócę, trochę jakichś itemów. Ale ogólnie w Nike i te takie pierdoły zawiodło, jakieś polo to w ogóle jest, była tragedia, jak widzieliście, tam w ogóle było drożej niż normalnie w sklepie. Więc ogólnie jest na plus, jak chcecie sobie przyjechać, ale przyjedźcie sobie po jakieś droższe rzeczy, właśnie jakieś takie włoskie marki, to tu jest dobrze, jest okej. Ale coś innego, no to jest dupa. No i tyle. Słuchajcie, najlepsza rzecz w ogóle ever, dziesięć razy lepsza niż mozzarella i inne gówna, to jest burrata. Tak to mniej więcej wygląda. To jest na przykład taka, to jest taka mozzarella z zewnątrz, a wewnątrz jest taka, jak to się mówi, stracciatella, czyli po polsku to jest po prostu taki, nie wiem, jakby płynna mozzarella, można sobie coś powiedzieć. Jest to zajebiste. Najczęściej z pomidorami. Te pomidory smakują w sumie jak w Polsce w tym momencie, bo tu nie ma sezonu, no to wiadomo, że one będą smakowały jak karton, ale ogólnie ta burrata jest zajebista. Naprawdę bardzo dobra. Więc to jest taki jakby essentials, jak się tu przyjedzie. No i oczywiście Negroni do kompletu. Ogólnie słuchajcie, jak będziecie na Sycylii, no to na pewno musicie spróbować czegoś z po pierwsze guanciale. Guanciale to jest taki boczek. On jest taki w pieprzu i w jakichś ziołach, tak mi się wydaje. Nie jestem specem, ale tak to mniej więcej wygląda. I on teoretycznie powinien być używany do takiej prawdziwej carbonary, takiej real. Pancetty się też używa, no ale guanciale powinny być na pewno. No i na pewno musicie spróbować czegoś z pistacją, bo tu generalnie non stop są pistacje, wszędzie są te pistacje. I naprawdę dobre te rzeczy mają. Zobaczcie tutaj. Ja sobie ogarnąłem taki makaron. Tradycyjne, zwykłe penne z pistacją i guanciale. No i oczywiście kolejne Negroni, bo już tutaj nie ma, wiadomo, bak suchy.
Ale chciałam zdjęcie.
Jakie tam zdjęcie? Pokaż torebkę. Mmm. Selfie? Pierdzielniesz sobie? Zrobisz sobie? Leszka, uważaj na ten kapelusz, bo jak ci wpadnie tutaj, to już po ptakach. Widzicie? dziesięć razy foto. Siemaneczko moi drodzy, witajcie. Dzisiaj jesteśmy w Syrakuzach razem. Anitka, patrzcie tu. Chodź, zobacz tu, chodź. Popatrzcie tam. Dobra, patrzysz się, to dobrze. Jesteśmy w Syrakuzach. Generalnie Syrakuzy to takie miasto, gdzie w sumie jest port, jest ładnie, ale za bardzo nie ma co pokazać, są takie uliczki, nikogo to w sumie nie obchodzi. Obejrzeć jest jakieś vlogi podróżnicze, jakieś tam laska z dzieckiem zazwyczaj jeździ z jakimś facetem i faceta nigdy nie pokazuje. To jest taki typowy vlog podróżniczy gdzieś tam po Włoszech, nie? Italia moimi oczami, że jakieś pierdoły, dobra, mniejsza o to. Yy, nikogo to nie obchodzi. Nas obchodzi streetwear i nas obchodzą rzeczy. Tutaj w Katanii, pod Katanią tak naprawdę jest jeden z tak, takich trzech sklepów Nike, które nas obchodzą. Są to Nike Clearance Store. Co to jest Nike Clearance Store? To jest taki sklep, który jest outletem outletów. Jest oryginalnym outletem Nike. Chyba są trzy czy cztery w Europie tylko i tu jest jeden z nich. W ogóle tu praktycznie nikt nie jeździ do tego. To, co się nie sprzeda w outletach w całej Europie, trafia tutaj. I tam są takie, wiecie, stile minus osiemdziesiąt, minus dziewięćdziesiąt procent, albo nawet e, szmaty jakieś za jeden euro Nike'a, po prostu żeby nie wywozić tego i nie palić w piecach, no to wrzucają do tego sklepu, więc to właśnie tam jedziemy. Mam nadzieję, że coś fajnego tam będzie. Nawet, nawet się tu trafiają rzeczy sprzed pięciu, dziesięciu lat, więc trzymam kura kciuki, nie? Lecimy. Zobacz, słuchajcie, e, zatrzymaliśmy się w takim centrum handlowym, nazywa się Archimedes czy coś takiego. Archimedes jakiś. Ogólnie o co chodzi? Tutaj generalnie Włosi pierdolą damki, pierdolą szerokie spodnie, mają to w dupie. E, I dobrze. Bardziej tutaj drill, dlatego to jest taki sklep Avlab, to po polsku się tak to nazywa. I w internecie było pokazane, że mają full size dunków, w ogóle wszystko stoi, więc chcę się przekonać, czy to jest prawda, czy nie. Chyba nawet Foot Locker tu jest, a później pójdziemy do tego clearance'a store'a. Chodźmy więc. Dobra, słuchajcie, idziemy do Avlaba, ogólnie on jest tutaj, więc sobie zobaczymy, co tu jest. Anita musi zachować się normalnie. No, że niby coś chcemy kupić, żeby nas nie wyjebali stąd. A to są jakieś turbo style, tak? sto dziesięć euro, no to może dobra cena, ale nie wiem, czy to jest dobra cena. Kurczę, ej, w ogóle znowu chyba się dzieje to, co było, gdzie się działo, to znaczy fake info w internecie, a teraz ten screena wam pokażę, było, że jest full. W sumie, kurczę, nic nie ma, autentycznie, tylko jakieś dziecięce rzeczy. E, co to są jakieś wyprzedaże? Eee, takie syfy trochę. Tu nic nie ma, kompletnie. Taki gorzej niż Sizer, bo w Sizerze to chociaż czasami dunki się trafiają. Dobra, słuchajcie, nic nie ma, idziemy stąd, zabieramy się. Kłamstwo, oszukują, jak będziecie patrzeć w internecie, to oszukują. Kłamią, żebyście przyjechali. Dobra, słuchajcie, krótkie przebranie się i idziemy do clearance'a, który jest tutaj. E, mam nadzieję, że pozwolą mi nagrywać, to tak wygląda. Jest strasznie dużo tego w środku, więc jak to oglądacie, to znaczy, że pozwolili mi nagrywać albo po prostu nie przypierdolili się na mnie. Dobra, słuchajcie, jestem w środku i generalnie jest straszny syf, w sensie dużo jakiegoś totalnego syfu. Mega dużo rzeczy, mega dużo, bo jak się weźmie tu, tam, wszędzie, tak naprawdę, kurczę, ale nikt nic tak konkretnego, nic konkretnego nie ma fajnego, w sensie takiego jakiegoś czegoś ciekawszego.
Ale takie totalne, w sensie odrzuty, wiecie, to jest wszystko kurna i nic. Taki totalny outlet outletów. Jedyne co jest ciekawego, to chyba minus trzydzieści dodatkowo na odzież, więc to, to jest jeszcze jak się mogę, ale jest strasznie dużo ludzi. osiemnaście U S nawet jest. Dobra, słuchajcie, generalnie to jest jakby w chuj rzeczy z ciuchów. Tylko to jest taki wielki ciucholand, rozumiecie? Wielki ciucholand. I musisz tak naprawdę przerzucać wszystkie te takie pierdoły. Wygląda to trochę jak T K Maxx w tym momencie. Jest ludzi dużo po prostu, zobaczcie, jest strasznie dużo ludzi za mną, może nikogo nie było akurat teraz. Ale generalnie jeżeli chodzi o buty, bo nas najbardziej buty interesują, no to tak naprawdę kurczę nic nie ma. Na przykład na to jest dodatkowe dziesięć procent. Wszystkie te buty w większości to są takie totalne spady. Jeszcze pójdę na damski, no ale jak na razie kurno to w ogóle nic nie ma. Jakby zero. Z ciuchów jest, mówię, dużo, ale no to trzeba by było szukać. Trzeba by mieć czas i przeglądać to wszystko. Dobra, generalnie podsumowanie tego stora całego to tak, Ciucholand straszny, ale tego się w sumie można było spodziewać. Butów zero, żadnych. Damskich też przepatrzyłem, nawet nie było co, co wam pokazywać, bo jakbyście chcieli zobaczyć buty do treningu. Kilka par Vapormaxów, jakichś takich pierdów, ale ludzi w cholerę. Nie przyjeżdżajcie tu w sobotę, ani niedzielę, ani jakiś tam piątek czy coś takiego. Do tego, jeżeli chcecie jakieś akcesoria czy koszulki, to spoko, tylko nie nastawiacie na jakieś super ceny. Te koszulki tam były po czternaście euro, czy, więc w sumie trzy euro teraz piątaka prawie kosztuje, to tak średnio opłacalnie wszystko. Jak tu już będziecie, to możecie przyjechać, ale żeby jakoś specjalnie tutaj jechać, to bym nie jechał, w szczególności w tym momencie, kiedy no po prostu stoki Nike są strasznie małe, więc najpierw to, co jest w outlecie. Wyobraźcie sobie tak, idziecie do outletu w Polsce i taki syf, którego nikt nie kupuje w outlecie w Polsce, ląduje tutaj, więc jeżeli chcecie potem ten syf przebierać, on wcale nie jest dużo tańszy, no to zapraszam, jeżeli nie, no to odpuśćcie sobie. Siemaneczko moi drodzy. My właśnie sobie wyjeżdżamy, pakujemy się i mi się przypomniało, że nie pokazałem wam, co kupiliśmy w outlecie, więc teraz nadrobię to. Jedna jeszcze ważna rzecz. Byliśmy tutaj w Katanii, zamieszczam taką mapkę, w sumie najlepsze knajpy, takie, które naprawdę mogę polecić, które no, trzymają jakby poziom. Jedna jeszcze rzecz, kebab, kebaby są bardzo dobre, teraz jedliśmy kebaba, super kebab naprawdę, naprawdę niezły kebab, ale jedna rzecz jest do dupy i to jest McDonald's. K F C też jadliśmy, ale McDonald's. Słuchajcie, gorszego kurwa gówna, za przeproszeniem, nie jadłem. Gorszego McDonalda w życiu nie jadłem. Ten McDonald's przypomina taki McDonald's z Wielkiej Brytanii, wiecie, jak byliście w Wielkiej Brytanii i żarliście maka, to wiecie, smakuje jak karton. Jest obrzydliwy, okropny. W Polsce jest luksus. Ja dawno temu jadłem McDonalda we Włoszech, jakieś kurczę, nie wiem, pięć czy sześć lat temu i był dużo lepszy niż ten. Jest tak obrzydliwy, że nie byłem w stanie zjeść nawet cheeseburgera. I byłem głodny wtedy, bo nic innego nie było do żarcia. I po prostu jest totalnie obrzydliwy. Więc jak będziecie chcieli coś zjeść na szybko, broń Boże, McDonald's, K F C jest troszkę lepsze, no ale też straszna dupa. W ogóle te fast foody są okropne i lepiej sobie jakiegoś dobrego kebaba tu zjeść, czy jakieś arancini, czy cokolwiek kurczę innego, ale broń Boże takiego fast fooda. Dobra, teraz wam pokażę, co kupiliśmy. Oprócz tego, że jeszcze marynarkę Gucci tutaj Anita kupiła, ale w zajebistej cenie, słuchajcie, normalnie dwa tysiące euro, tak? A trzysta chyba euro kosztowała niecałe, więc też super cena. Ale tutaj mam takie znajdki moje. Po pierwsze, kupiłem to, co wam zresztą pokazywałem. To jest po prostu najzwyklejszy shoulder. Dlaczego? Dlatego, że jest fajny, bo chciałem biały shoulder jakiś. Ten jest spoko, no jest taki mniejszy, myślę, że myślę, że fajniejszy i Ogarnięty i skórzany w stu procentach, bo na przykład ten Louis, który mam, on nie jest skórzany w stu procentach. Kolejna sprawa, no tu widzicie to Mickey, to wam pokażę, ale tu mamy coś naprawdę sztos. To jest sztos i to naprawdę bardzo chciałem. Jest to portfel i to jest portfel Snake po prostu. Jest to portfel Snake i to jest tego typu portfel, nie? Że można sobie go gdzieś przypiąć, czy coś w tym stylu. Naprawdę bardzo spoko i teraz fajnie, że w Gucci pojawiają się właśnie Flamesy, Snake'i, coś fajniejszego niż kiedyś. Naprawdę bardzo fajnym hajsie. No i tutaj, tu dla mojego zioma kupiliśmy Gucci X Mickey X w ogóle Disney. Dlaczego X Disney trafia do outletów? Nie wiem, ale jest full. Mogę się w sumie tylko domyślać. Te niektóre Disneya są straszne, ale niektóre są fajne. Tutaj kupiliśmy mu klapeczki dla jego narzeczonej. Takie. Nie będę tu rozpakowywał, bo będą mieli fun, ale takie. Co nie? I one w sumie spoko. Też w dobrym hajsie wyszły tam dwieście euro. Tych trzystu. Więc generalnie outleciki polecam.